Kto jest na tym zdjęciu populistą? No standardowa odpowiedź ten po lewej, lewicowy minister finansów Grecji Janis Varoufakis, negocjujący z szefem Eurogrupy, holenderskim ministrem finansów Jeroenem Dijsselbloemem. No bo w sumie populista to jest ten, kto wydaje cudze pieniądze, a później nie chce płacić rachunków. No ale chwileczkę, kto jest na tym zdjęciu populistą? Bo standardowa odpowiedź Greta Thunberg, która blokuje em, em, działanie kopalni odkrywkowej w Niemczech. Tylko że chwileczkę, jeśli e, populista to ten, co nie płaci rachunków, to w sumie e, to e, Greta Thunberg jest bardziej antypopulistką, jest odpowiednikiem Dijsselbloema, bo ona mówi nam, chwileczkę, wydajecie nie ze swojego budżetu węglowego, tylko z budżetu przyszłych pokoleń, więc może populistami, siepaczami węglowych populistów są policjanci, którzy ją aresztują. Kto jest demokratą, a kto jest autokratą? Tu akurat mamy piękny polski akcent, bo jedna z najważniejszych definicji demokracji w naukach politycznych jest autorstwa profesora Adama Przeworskiego. Piękna definicja demokracja to system, w którym rządzące partie przegrywają wybory. Z tego punktu widzenia Giorgia Meloni, mimo jej faszystowskiej przeszłości, no nie działa jeszcze jak autokratka, bo opozycja może konkurować. Bliżej polskiego podwórka to samo powiedziałbym, albo, ale być może państwo się nie zgodzą, o Mentzenie, którego poglądy są bardzo skrajne, natomiast nie mamy jeszcze dowodów, że rządzi jak autokrata. Porównajmy Mentzena czy Meloni z Jarosławem Kaczyńskim, który ma poglądy bardziej umiarkowane niż Mentzen, ale niestety ostatnie lata pokazały, że no, ma skłonność do tego, żeby wykorzystywać instytucje państwa do grania na nierównym boisku. Więc ten nasz problem z populistami, autokratami, polaryzacją wynika z tego, że musimy rozpakować dwa wymiary, które są bardzo często w dyskusji publicznej połączone. Pierwszym z tych wymiarów jest wymiar dobrych polityk publicznych. I tutaj generalnie w dwudziestym pierwszym wieku mamy taki trend, jak te polityki się dzielą albo poglądy na te polityki. Po jednej stronie mamy partie, liderów, polityków, którzy uważają, że przyszłość świata opiera się na równości. Na równości niezależnie od tego, jaka jest nasza narodowość, rasa, religia, czy też czy należymy do młodszego czy starszego pokolenia, młodszego, które będzie bardziej obciążone skutkami zmian klimatycznych, czy starszego, szczególnie na bogat- w bogatej północy, który nie będzie tym obciążony. Po drugiej stronie natomiast mamy zwolenników bardziej hierarchicznej wizji świata, Świata, w którym żyjemy w pewnych strukturach zinternalizowanej i zinstytucjonalizowanej nierówności. I to jest ten wymiar poziomy, wymiar polityk publicznych. Ja powiedziałem, że albo zapowiadający mnie prezenter mówił o tym, że będę mówił o tym nieporozumieniu, dlatego że właśnie trzeba odróżnić tą, ten wymiar polityk publicznych od wymiaru ustrojowego. I tutaj, jak mówi Joe Biden, wybór jest prosty. Mamy demokrację, czyli politykę opartą o konkurencję, i autokrację, czyli politykę opartą o monopol władzy, no jak niestety wczoraj żeśmy się przekonali w Słowacji również o przemoc. W tym, z tego punktu widzenia możemy naszych polityków na tej macierzy ustawiać i, i mówić tak, ten Jarosław Kaczyński jest bardziej umiarkowany niż Mentzen na tym wymiarze poziomym, ale, ale ma bardziej autorytarne poglądy, jeśli chodzi o ustrój. I tak samo można zrobić po stronie, że tak powiem, liberalno-progresywnej. Tutaj ustawiłem Państwu Jacinę Ardern, Emmanuela Macrona i Andrésa López Obradora. Też można by tutaj wstawić wczorajszego zamachowcę w Słowacji, który wydaje się, że miał raczej liberalne poglądy, aczkolwiek jeszcze nie wiemy tego do końca. No natomiast na, na tej osi poziomej, natomiast na osi pionowej nie ma bardziej autorytarnej postawy niż stosowanie przemocy w polityce. Rozpakowanie tych dwóch wymiarów jest też bardzo pomocne w tym, żebyśmy ocenili różne pomysły na naprawę albo ratowanie bardziej dramatycznie naszej demokracji. No weźmy na przykład pomysł na kordonowanie partii populistycznych czy skrajnych, prawda? Przez co kordonujący zazwyczaj rozumieją jakiś miks tych poglądów politycznych i poglądów ustrojowych. No, to nie jest zła strategia, tylko problem polega na tym, że jeśli tak jak w Polsce mamy czterdzieści procent wyborczyń i wyborców, którzy popierają partie, które określamy jako skrajne, no to skordonowania niewiele będzie. E, po prostu nie da się ko- koordynować czterdziestu procent populacji. Podobnie e, z tym, co mówił, o czym mówił mój poprzednik, to znaczy przeciwdziałanie polaryzacji. Też dobra strategia, przekonujmy do wspólnych racji, ale pamiętajmy, że często wygląda to w ten sposób, że wokół naszych liberalnych i umiarkowanych poglądów widzimy masę ludzi, którzy są manipulowani przez rzekomych populistów i którzy tylko czekają, aby się z nami zgodzić. No niestety badania wskazują coraz bardziej, że hierarchiczne i antydemokratyczne poglądy mają jednak bardzo trwałe osadzenie w społeczeństwie, nie są wynikiem przypadku czy jakiejś czasowej manipulacji.
Podobne, podobnie płonne niestety mogą być nadzieje na to, że demokracja odrodzi społeczeństwo obywatelskie, bo em, prawda jest taka, że bezinteresowna aktywność na rzecz wspólnoty nie jest prowadzona albo organizowana tylko w oparciu o dobre idee. Mój kolega z C E U, profesor Bela Greskovits, zrobił kapitalne badania w, na Węgrzech, pokazując, jak Viktor Orban w latach dwutysięcznych robił rzeczywiście obywatelską robotę, oddolne inicjatywy, które doprowadziły go do władzy, a Węgry niestety do, na skraj autorytaryzmu. Podobne w Polsce role i też podobne, e, podobne funkcje pełnią na przykład kluby Gazety Polskiej. No i my mamy jako liberałowie całą masę określeń, które mają odróżniać to zdrowe społeczeństwo obywatelskie od tych ruchów skrajnych, prawda? Widzieliśmy ostatnio protesty na kampusach amerykańskich infiltrowane przez jakichś outsiderów. N G Osy skrajnie konserwatywne finansowane przez Putina. Proud Boys, inicjatorzy zamachu stanu w U S A. To wszystko prawda, tylko trzeba sobie powiedzieć, że te ruchy są tak samo autentyczne i tak samo obywatelskie, jak te wokół dobrych idei. No więc co nam pozostaje? Ja z profesor Anną Wojciuk i grupą dwudziestu ośmiu em, intelektualistek i intelektualistów em, e, wydaliśmy w zeszłym roku nakładem wydawnictwa Znak taką książkę Umówmy się na Polskę, e, która proponuje konkretnie, co można zrobić. Ten model, który pro-, pro-, proponujemy, mm, można w skrócie nazwać inkluzywną demokracją. I ona trochę działa tak jak światła na skrzyżowaniu, że w zielonej strefie wśród tych aktorów politycznych, którzy, którzy są przekonani do ustroju demokratycznego, debatujemy. To znaczy, nawet jeśli twoje poglądy są straszne, poglądy na polityki publiczne są straszne, to jesteś częścią gry, dopóki jesteś uczciwym demokratą. Teraz w strefie żółtej, czyli wśród partii i ugrupowań ruchów politycznie niepewnych, celem naszym powinno być uwiedzenie ty-, wyborców tych partii i również polityków tych partii z powrotem do demokracji. Kluczem tu jest, naszym zdaniem, to, żeby przekazywać więcej władzy ludziom, na przykład poprzez decentralizację, bo właśnie dobra demokracja nie może oznaczać tylko dobrych decyzji, dobrych w naszym umiarkowanym, zdroworozsądkowym rozumieniu. Ludzie muszą e, mieć możliwość w demokracji popełniania błędów, bo jeśli wszystkie nasze progresywne postulaty są nienegocjowalnymi prawami człowieka, standardami unijnymi, to pojawia się ten słynny imposybilizm, który drugą stronę wypycha do autokracji, ponieważ pokazuje, że w tej grze, demokratycznej grze, nie mogą oni wygrać. I tak, żelazna miotła też jest potrzebna, ale tylko wobec naprawdę e, zatwardziałych autokratów, dla których nie ma ratunku. Wszystkich innych trzeba raczej włączać w system niż kordonować. No, być może coś z tej naszej wizji inkluzywnej demokracji chwyta, bo książka, praca zbiorowa dwudziestu ośmiu autorów o konstytucjonalizmie stała się bestsellerem Znaku, miała już sześć dodruków, a w przyszłym tygodniu, proszę trzymać kciuki, kandyduje o nagrodę Marcina Króla. Ja mam ogromną nadzieję, że dyskusja wokół tej książki przekona nas, szczególnie osoby o progresywnych poglądach, że po prostu nie jesteśmy w naszym kraju i również w innych państwach demokratycznych. Przygotowywana jest wersja angielska tej książki, to nie jest tylko polski problem, ale że nie jesteśmy sami. Że na tej poziomej osi poglądów politycznych są również poglądy dla nas nieakceptowalne, straszne i że to nie zmieni się do końca, że tak powiem, naszego pokolenia, naszej kariery, naszego życia. Nie pozbędziemy się tego, tych, tych dylematów, równość czy hierarchia, autokracja czy demokracja. Nie nawrócimy progresywistów, ani my nie oświecimy konserwatystów. Musimy znaleźć taki sposób na państwo, taki pomysł na państwo, który rzeczywiście pomieści nas wszystkich. Bardzo dziękuję.